Kurwa.
I thought all along it was me who was crazy. But it's everything. This whole thing is nuts. They've played us like fools, Rue. But if they think they're gonna get away with this, they must be crazier than I am.
No, dzień dobry, to kolejny odcinek z Modern Combat pięć. <laughs> Kolejna misja snajperska do kurwy. Znaczy, no sprawdźmy, za trzecim. Widzicie, i to mogłoby być tam, mogło być tu, ale to będzie ten. Jeszcze raz, widzicie, i to mogłoby być tu, mogłoby być tam, mogłoby być tam, ale to będzie ten. Do kurwy nędzy. Tak miało być. Za pierwszym. <laughs> O Jezu, uwielbiam nagrywać. Znaczy, zacząłem nagrywać w sumie, bo tak, bo lubię grać w gry mobilne, jakby gram nie całe życie. A potem... O, tu już będzie normalnie, to może dajmy sobie to, to był chyba Morph. Bardzo fajna klasa postaci. A potem to nagrywanie stało się dla mnie takim, kurczę, ktoś się przejmuje, że mnie nie ma. Nie, nie znikałem specjalnie, jakby co. Kurczę, komuś się podoba to, co robię. Kurczę, ktoś ma własne zdanie i mnie hejtuje. Jebać frajera. Znaczy... Hmm, jebać frajera. Kurwa. Wyskoczył mi tak, chujowo. Jeszcze raz. Czy ja mam inną broń na tym? Nie mam. A mogłem sapera użyć w sumie. Okej. Lecimy dalej. Czy tylko ja mam wrażenie, że mi strasznie klatkuje przy starciu z nimi? Czemu ich tu... Umrę. Ale ja jestem lamusem. Dobra, może morf to nie jest klasa dla mnie. Użyję sapera. Użyję sapera. Tylko muszę go najpierw wyekwipować. Mam Bounty Huntera. Eee...
Dobrze, mamy sapera. Co by mu dodać? Nie mam za dużo karabinów w saperze, ale mam jakieś ulepszenia. W ogóle prawdopodobnie multi nagram w ten sposób, że będę nagrywał z każdej klasy, którą mam oddzielnie, bo tych klas jest naprawdę sporo. Zobaczcie, mamy sapera, mamy morfa, mamy komandera. Kurwa, bardzo chciałbym mieć tą klasę postaci, ale w sumie już nie gram w tą grę. Mamy marudera, taki Assassin's Creed na dojebaniu, mamy trackera, ja pierdolę jak Batman. Assault to wiadomo, Heavy, Recon, Sniper, Support, moja kiedyś ulubiona postać, Bounty Hunter. Też trochę na niego wydałem, żeby go zdobyć. No i musimy sobie przejrzeć Battle Royale, bo nawet nie wiedziałem, że tu jest coś takiego jak Battle Royale, ale dobra. Wracamy do kampanii. Special Ops. To była, to była ta kampania? Nie, to było tu. Special Ops, misja numer dwa, saperem lecimy. Nakurwiamy. Tu jest troszeczkę ciężej niż normalnie, więc myślę, że... Nie, tu pójdzie łatwizna, patrzcie. Tu będzie łatwiutko. Mój dron nie działa chyba tak, jak powinien. Nie. Przejdźmy do następnej misji. Jakoś się dzisiaj nie mogę skupić. Spec Ops. Dobrze, to, to, to będzie ta misja, którą ja przejdę. No więc? Okej. O kurwa, za pierwszym. Przeszedłem. No halo. Przeszedłem. No i złoto. Lecimy dalej.
Dobrze, więc misja numer cztery. Mm-hmm. Nie mam pojęcia, czym zagrać. Wszystko jest chujowe w moim wykonaniu. Recon. Ustalmy, że Reconem. Jakoś tak Recon jest najbardziej mobilną postacią. Znaczy teraz to w sumie nie wiem, nie grałem innymi klasami, a tych klas jest od chu... Myślałem, że ta gra umarła, ale multi ma się naprawdę całkiem nieźle. I skoro dali Battle Royale, nawet nie wiem kiedy, to jest naprawdę dobrze. Tu mi wyskoczył na ryj. A jakże. Taktycznie, skurwys. Tu już tak nie zraszuję zenarnie jak w Modern Combat cztery. A I nadal pozostawia wiele do życzenia, ale nie jest już takie głupie. O kurwa mać. Ja tu powinienem strzelby użyć. Ej, to nie jest zła myśl. Zobaczę, czy mam jakieś pompki. Dawno nie grałem z pompki, zwłaszcza w tej grze. Weźmy sobie to. O, z dobrym red dotem jest. To będzie ciekawe. Ja pierdolę! Gdzie ja mam się schować? Nie! Czemu ich tu tyle było? Idę po pompkę. Pamiętajmy, to są misje Spec Ops. Nie muszę tu jakoś nie wiadomo czego robić. Zmienimy sobie morfa na pompkę. Heavy equip. Dobrze. Mam taką pompkę. Hm. To wygląda dobrze. Mogę ją ulepszyć. I nie mam żadnych celowników, więc to by było na tyle. Mam granatni... Joku, co tu się... Co to jest? To wygląda dobrze, ja to chcę. Naprawdę muszę zagrać sobie wszystkimi klasami.
No dobrze, więc to była misja cztery, tak. Standardowo. Ale nie będziemy sobie robić wszystkich chyba. Bo jeszcze czeka mnie nagrywanie jednego odcinka fabularnego i jednego Spec Ops, tym razem na odwrót. Jutro będzie Spec Ops, a potem fabularny. Lecimy. Dawaj, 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 dawaj. Okej, więc mam pompkę. Najpierw latuje dron. I powoli. Mi się kurwa nie śpieszy. Sprawdźmy to. O kurwa. Dobra, pompka jednak to pompka. Całkiem ładna pompka. Muszę przyznać. Zaczynam lubić pompki. W tej grze. Teraz tam idziemy, tak? To przycelowanie. Ej, to jest dobre, ja chcę taką w kodzie. Znowu zginę jak śmieć. Ale się nie poddam bez walki. Uuu, uratowany. Nie jestem taki zły. Tu zginę jak śmieć, tak? Dzień dobry. Co ty w Hollywood, kurwa, grasz? Dobra, gdzie teraz? A, defuse the bomb. Dobrze. Mam piętnaście. O kurwa, mam piętnaście sekund. Już. Pięknie. No cóż, ja mam dwanaście minut, więc puścimy sobie taki odcinek. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do jutrzejszego Special Ops, a potem ostatnia misja Gilman. Sprawdzimy, czy Phoenix się wybronił. Tak naprawdę to w dupie mam, nie śledziłem fabuły. <laughs> Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!